Halo? Ha... Co ty, mamuśka? Co? Co? Tutaj jestem. Tutaj jestem. Świno... Świno... Co? Nie wyrażam się, no, nie dokończyłem nazwy. Świnoujściu. Oczywiście, co? Nie mogę zaraz przyjść. No, no, ja ci nie mogę teraz wytłumaczyć. W amfiteatrze w Świnoujściu. Tutaj jesteśmy, ludzie są, my... Co? Ja wiem, jacy ludzie. Skąd państwo są? Taka zbieranina, wiesz, no. Co? <laughs> Mama mówi, że baranina. Słuchaj, słuchaj, mamuśka, ja będę, ja będę gdzieś za godzinę czasu, no. Oczywiście. Pre... Co? To napij się kawy. Kawy się napij. Tam nie ma dobrzynki? A Turek jest jeszcze. W kredensie. W kredensie. No na tej desce za tymi szmatami, no. Co? Słuchaj. Mamu... Mamuśka, ja tatusiowi kolację zostawiłem. Kaszanka jest w lodówce. No jak w jakim? Między oknami, tak żeśmy się umawiali, nie? Co? Nie. Oczywiście, ja nie... Mam... Cicho, no. Słuchaj. Za... Mamuśka, ja... Ja przy... Ja się z tatusiem już umawiałem raz, że ja w niedzielę idę na dziewiątą, tatuś na dziesiątą, ja mu buty zostawiam, no. Oczywiście. Nie mogę teraz, mamuśka, no. Nie mogę, za godzinę najwyżej, za półtora. Oczywiście. Co? We... Mamuśka, jaką pralkę? Ty zostaw ją w spokoju, no. Ja ją w ponie... poniedziałek ją zaniesiemy do domu. Ja wiem, co tam jest. Tam nic nie ma, no. Ta blacha falista się wyprostowała, nie ma o co trzeć. No. Na razie. Pa. Co? Nie w słuchawce, ja tak robię, no.